No hello, tutaj Purpose jest ze mną?
Hunter, witam. <laughs>
<laughs> Hunter z kolejnym śmiesznym głosikiem. Witamy w Trackmanii. Słuchajcie, na początek tylko chciałbym wam pokazać coś, co dostałem przed chwilą. Bo tutaj już zaliczony jakiś tam przejazd mam, to jakiś faktycznie crap map jest. Co ja dostałem, słuchajcie, co ja dostałem ze strony fluffy.pl, zresztą będziecie mieli link w opisie. Zobaczcie, poduchy. I takie jest napisem follow, co prawda jest na odwrót tutaj, one są tak fajne w dotyku, że się w pale nie mieści.
Co ty poduchę masz?
A człowieku, 11 poduch dostałem.
Daj mnie!
Tak 11 poduch dostałem z napisem
Daj, ile? Kurwa, ja ty nie będziesz na tym spał, daj mi chociaż ze dwie.
subscribe'a dostałem taką o. To wszystko możecie dorwać na... Oj, to czekajcie, bo tutaj <laughs> rozjeżdża się w tym, ona jest żółta.
Ja też to... Proszę tam, drodzy państwo, żebyście też do mnie podesłali jakiegoś maila, co bym też mógł tutaj dostać poduchę, bo chcę. Bo ja nie mam na czym...
To ja cię tam skontaktuję cię z nimi.
Ja nie mam na czym spać, ja nie mam na czym spać w tym momencie i to jest...
<laughs> I taką.
Śpię na kołdrze, bo nie mam poduszek. Także proszę poduszkę jakąś.
I taką dostałem. I taką dostałem, o. I czekajcie, i taką dostałem.
11 poduszek. Ja pierdolę, to jak Aladyn i Król Złodziei teraz sobie, jeszcze tylko ci haremu brakuje.
I taką dostałem. <laughs> I taką dostałem. I jeszcze taką dostałem.
Powiesz mi, jak to ludzie przechodzą w 6 sekund?
Nie mam bladego pojęcia. Ale tyle poduszeczek dostałem i to dostałem normalnie, tak wiecie, no czy chciałbyś dostać? No pewnie, że chciałbym dostać, no to ja wam, i to żeby nie było, że jakieś pieniądze za to dostałem czy coś, tylko dostałem poduszki i stwierdziłem, że skoro są tak mili, że najpierw dają, a potem a nawet o nic innego nie proszą, no to stwierdziłem, że zrobię im reklamę, bo fajne są te poduszki przede wszystkim, od tego trzeba zacząć.
Ja chcę poduszkę.
Dobra, załatwię ci poduchę.
Jest.
Ile masz w ogóle? Jaki jest twój najlepszy czas?
No jakieś takie 11 sekund będzie. O Jezus Maria, jak ja lecę!
A ja mam 8.
O ja mam 9. <laughs>
Nie, to jest możliwe, bo 7 sekund to jest tak naprawdę.
O Jezus Maria, ale zrobiłem dziki obrót. O, dobra, już poleciałem.
<laughs> Dziki obrót?
No. W ogóle jak ja płakałem nad tym odcinkiem!
I ja już przestaję przeklinać.
Jak zobaczyłem, jak ty żeś przyjebałeś na bogatości po prostu tym przekleństwem. O Jezu, jak ja byłem zadowolony.
Ja już więcej nie przeklinam, będę się... Ja nie mogę, bo Hunter mnie deprawuje tutaj. A weź zmień trochę ten głosik na ten bardziej piskliwy, bo ten jest taki jeszcze za bardzo twój. <laughs>
Za bardzo mój? Czekaj. Ja tu zaraz włączę baby.
No przecież ten jest genialny po prostu.
Lecimy na ostro!
<laughs> Uwielbiam ten głosik. Szczególnie kiedy przeklinasz. To jest po prostu... To jest jedyny moment, kiedy ja lubię, jak Hunter przeklina.
Jak ja przeklinam.
Tak, bo...
Jak na przykład jadę i mówię takie na przykład... Nie no, jeszcze nie powiem, bo dobrze jadę. O kurwa! O kurwa! Sorry, że pojechałem.
<laughs> Taki dzieciaczek przeklinający po prostu od razu mi się kojarzy.
Chcesz na solo? Chcesz na solo, kutasiarzu? Dawaj!
<laughs> No tak. Czekaj, czekaj, bo ja tu muszę dobry przejazd zrobić, a ja tu się śmieję z Huntera i zaraz...
A tam. Ej, to w ogóle po innej stronie się jedzie!
Co się jedzie?
Jedzie po innej stronie się jedzie!
Co się jedzie, Hunter, po innej stronie?
To się jedzie się po innej stronie się jedzie się!
A dlaczego się jedzie po innej stronie? Nie rozumiem.
Bo się jedzie po wewnętrznej, nie po zewnętrznej. Nie jedzie się tam tymi galopami takimi. Kurwa, jedź do przodu! O Jezus Maria.
Na pewno?
Nie, czekaj. Ty, no w sumie to teraz już nie wiem.
<laughs>
Nie, no bo na początek pojechałem dobrze. Później pojechałem gorzej.
Ja już wiem, jak to trzeba przejechać. Nie, tam się jedzie po zewnętrznej, tak mi się wydaje. Bo potem i tak nawracasz do tej...
Mhm. Zgadzam się z panem prokuratorem.
Nie, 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 jedzie się po wewnętrznej, bo przeleciałem przez metę i mi nie zaliczyło.
To się jedzie tu.
Czyli najpierw trzeba przejechać przez tą wewnętrzną. Tam trzeba wylecieć tutaj. Pięknie. Dobra, mam drugi czas.
Tu trzeba tu! Pobite gary.
Ajajaj, <laughs> pobite gary, <laughs> dokładnie. To jest nie fair, pobite gary.
Jak to Ty, ja się dziwię, tak w sumie ci powiem tak szczerze, nie? <laughs> Ja wiem, że to dziwnie brzmi teraz moim głosem, ale jak oni to kurwa przejeżdżają? Jak?
17:30, tak.
Jak ty to, jak?
Najpierw przejeżdżasz po wewnętrznej tutaj.
No, to pojechałem.
I musisz tam wlecieć w taką szparkę. <laughs>
Wleciałem, ja w szparki zawsze lubiłem.
I jak już wlecisz w tą szparkę, to
No, to mi akurat wyjdzie.
nawracasz tam, na tej takiej hopce nawracasz i, no i jedziesz.
No, później po zewnętrznej.
I później po zewnętrznej, dokładnie.
I tam później wjadę w metę. Ja. Albo można, albo na tej górce można tam się nawinąć i tam sobie tego i ten.
No coś właśnie, coś koło tego.
No, <laughs> jasne.
I pierwszy czas, dziękuję.
Nienawidzę cię, ty o tym, że ja cię nienawidzę. Jak? Ale ty wyjeżdżasz na pewno tą małą szparką tam na tego zawijasa, tego?
No to dawaj razem wystartujemy. Ja restartuję.
Dobra, dawaj.
Już zrestartowałem, restartuj, to pojedziesz za mną.
No. To jeszcze, czekaj, czekaj, dobra, dobra.
Widzisz mnie?
Dobra, widzę. Tylko jestem trochę za tobą, ale zaraz cię dogonię.
Ta szparka jest niemożliwa do przejechania.
Jak to nie?
Teraz mi się udało, no ale to...
No i wskakujesz tam w metę, no proste. Jak konstrukcja cepa.
Skakuję w metę!
Tak!
To po cholerę ja jeszcze raz wyjeżdżam!
<laughs>
Dobra! Siła mas... Jak to by powiedział Purpose w ostatnim odcinku, ja nie wiem, czy ty w życiu jeszcze nie wziąłeś. Siła, masa, kutasa. Dobra.
Ja powiedziałem tam kytasa.
Nie, powiedziałeś kutasa.
Nie, powiedziałem kytasa, bo obejrzałem to, bo aż się sam nad sobą, nad swoim życiem zastanowiłem.
Purpose mistrz po prostu cenzurę, nie? Siła, masa, moc... Nie, siła, masa, kutasa. Ja będę przy tej wersji.
Ja, wiesz co? Przegiąłeś chyba z tym dziecięcym głosikiem, bo ja cię w ogóle nie rozumiem w tym momencie.
No. Też że teraz?
No.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Nie, w sensie, że no jak zmieniłeś na ten głosik, to już prawie cię nie rozumiem.
LOL, wcisnąłem kontrol. Czekaj, czekaj. Ja...
Język mnie zaswędział, czujesz to?
O, czekaj, a to jak brzmi?
To jakbyś miał z 12 lat.
Do 12 lat, cześć!
Jestem Hunter.
Mam 12 lat.
<laughs> Piękne to było. Cześć, jestem Hunter, mam 12 lat. <laughs>
A to mi tak zmienia.
No.
<laughs>
<laughs>
To jest dobre, ja zostaję przy tym głosie.
Nie?
Przy zmiennym?
Tak, głos po prostu dla mnie.
Przezmienny, to jest idealny
Kiedyś był taki kabaret
Hunter zmiennym jest.
nawet. Kabaret Mumia.
Jezu, nie, weź, to jest straszne.
Było coś takiego o gościu, który tam
Który tam...
Właśnie ten mówił
takim głosem.
Weź, weź, to jest straszne, to brzmisz jak mutant popromienny.
Ale proszę nie wyzywa, bo się
Sam tak nazywał.
<laughs> O matko, drugi czas mam, no.
Wiesz, że jeszcze nie wiem,
Przyjechałem tego ani razu.
O Boże.
Jestem tak żałosny.
W tę grę.
Weź zmień na którykolwiek, bo to jest straszne w tym momencie, to tu się...
Czekaj, to ja sobie posłucham siebie, jak mówię.
No.
O Jezus Mary.
<laughs>
<laughs>
To jest dobre,
Ja nie wiem, dlaczego ty tego nie chcesz.
Bo jest dziwne.
Czekaj, zobaczę.
O kurde, ale posrana plansza.
Ten jaki jest? Nie. Ten.
No ten jest spoko.
Dobra. Tato!
<laughs> No to wróciłeś chyba do tego baby, nie?
Tak, to baby.
No i niech już zostanie.
Ewentualnie mogę taki.
Czekaj.
O Jezu. Co to jest?
Lol, to też mi jakieś dziwne.
Ty, ja nie...
O, mam pomysł!
Patrz na to.
Patrz teraz. <laughs>
Ale co?
Nie, czekaj, bo...
Chcę coś ustawić.
Nie no, teraz to cały czas ci zmienia.
Tak, i właśnie o to chodzi.
Chodzi, będę mówił teraz tak, patrz.
Ja jestem teraz...
Stary, jestem w kilku po prostu miejscach.
Jestem kilkoma osobami tak naprawdę.
Jak mówię, to mówię raz tak, raz
Raz tak, raz.
Tak, raz, tak, raz, raz, tak, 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 tak.
Jak tu pojechać?
Nie, cholera, dobra.
Dobra, zmieniam.
To bo to mi się nie podoba się.
Baby born, baby born! Nie, dobra.
Kurde, gdzie tu trzeba, ile tu trzeba przejechać tego?
Ja w sumie nie wiem, czekaj, ja to sobie pojeżdżę tutaj, o, sobie pojadę, dobra, sobie tu pojechałem. Tu, tu,
A jeszcze tu trzeba pojechać, dobra.
tu, tu.
I teraz tu trzeba pojechać. A, dobra, już wiem, jak to trzeba przejechać. Już wiem, jak to trzeba przejechać.
Się rzucają na wszystkie strony jak jakieś dzikie jenoty kuny sarny.
<laughs> Dzikie jenoty kuny sarny. O, jadę za tobą, o ile to ty. Przeskoczyłeś właśnie przez ring?
Nie.
No to jedzie z nami jakiś Polak jeszcze. Co prawda chyba nie do końca tak to miało wyglądać, ale zaliczony przejazd!
Ja nie mam pojęcia, jak to przejechać, naprawdę, to jest coś strasznego w tym momencie. Ale może przejadę. Gościu to przejechał 19 sekund, no nie wierzę, po prostu. 34 sekundy i piąte miejsce, patrz! Patrz na to!
Kurde, nie wiem, nie wiem. Nie mam pomysłu, jak to przejechać, wiesz?
Nie jesteś sam w tym momencie, powiem ci szczerze.
Tędy pojadę, dobra. Dobra, tędy. Wiem już jak, już wiem jak, już wiem jak, już wiem jak, już wiem jak.
A, tu trzeba na szybko. Jak?
Dobra, to trzeba takim zawijaskiem po prostu to przejechać. Oj, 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 dobra, już wiem jak. Przeskakujesz pierwszą tą na lewo albo na prawo, to nie ma znaczenia. Po prostu musisz...
Robię najpierw środkowe, później te.
No, nie. I jedziesz jeszcze raz, jak przeskoczysz w lewo, to przejeżdżasz przez checkpoint, nawracasz na drugi checkpoint w lewo, jedziesz prosto, nawracasz, żeby przeskoczyć przez to kółko.
Jezu, ale bym miał czas. Dobra, już wiem, bo miałem prawie 23 sekundy.
No to bardzo ładnie.
Patrz na to, patrz na to! Ale będę miał czasa! Boże, tylko żebym tego nie spierdolił.
<laughs> Jest, poprawiłem, 23:18.
23:54.
No to nice.
O ja, ale będę miał czasa!
Ale ktoś to robi w 19 sekund, czyli najprawdopodobniej...
On jest pojebany, on kurwa na sterydach jedzie.
Nie no, tutaj wiesz, być może jest po prostu jakoś inaczej jeszcze to można przejechać niż ja to robię. Bo ja to na pewno robię bardzo do bani. Ajajaj, miałbym 20 sekund, gdybym nie przypieprzył na koniec.
Ja też przypieprzyłem, ja miałbym 21.
Cholera, nie tak. Dobra, tu.
Jest, 20 sekund. 20.03. Czyli to trzeba przejechać tak, jak ja to robię.
Kuźwa. Boże, jaki ty masz czas, no nie wierzę po prostu.
No, ja też nie wierzę, że to zrobiłem, bo jest strasznie zagmatwana ta plansza.
Tutaj. Tutaj! Jedź! No żeż ty kuźwa twoja, znaczy...
A ty się misiek rzucaj!
Co?
A ty się misiek rzucaj!
Jaki mi się wrzucaj?
No co ty, nie pamiętasz takiej reklamy?
Ja nie oglądam telewizji.
Nie. No to ta reklama to jest jeszcze jak oglądałeś.
A z czego ona jest?
Jakiegoś banku, nie pamiętam.
No Jezu, no to na pewno, ja oglądałem ostatnio telewizję, jak miałem 12 lat, na pewno wtedy
No to właśnie wtedy była ta reklama. A ty się misiek rzucaj.
skupiałem się na pewno na reklamie banku. Już myślałem o tym, żeby założyć konto na YouTube i żeby założyć jeszcze konto w banku.
<laughs> I żeby się zgadzał hajs z YouTube'a.
Chłopie, naprawdę, nie. Żeby się hajs zgadzał, tak.
Kolejny raz 20 sekund, czyli to jest do zrobienia. To jest do zrobienia nawet w 19 sekund bez problemu.
Patrzcie go, jaki cwaniak, co?
Nie, ja po prostu tutaj to pinkole dosyć poważnie. Dobra, ostatnia próba. Ostatni przejazd, bo 20 sekund zostało. Więc albo teraz.
U mnie też ostatni przejazd.
Więc albo teraz.
No kurwa mać, jak mogłem w to uderzyć? Pierdolę, nie jadę.
Albo nigdy.
Ale mam 122 czas na tej mapie. Jestem zadowolony z siebie.
Dziękuję! Dziękuję! Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Uff.
185, ładnie.
19,70. Ło! Aż mi się łapki spociły. Yeah.
<laughs>
<laughs>
Mam włączyć się zmieniający głos?
Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Jeszcze jedna rundka, panie Hunter Bricht.
Dobra. Nie ma problemu.
O kurde.
O ja pierdolę, co to jest?
<laughs> Co to jest?
O, patrzcie, cenzuruje, ale ciągnie go do tego, no.
<laughs> No to też taki polski filmik, nie wiem, czy kojarzysz to.
Jaki time attack mode? Odwal mi się. Tak, tak, kojarzę. Tu trzeba do rury wpaść?
Nie mam bladego pojęcia, gdzie tu trzeba wpaść. Holy trup.
Gdzieś tu jest jakiś checkpoint, czy to jest tylko meta?
Tak jest! Jest!
Gdzie?
Ten checkpoint jest w powietrzu, kółko jest takie.
No to jak tam dolecieć w ogóle? Którędy i o co tu chodzi? Gdzie on jest, ten checkpoint?
Od razu na dół musisz zlecieć.
Ale ja nie widzę tego checkpointa.
Jak pojedziesz sobie tym takim zawijasem do góry, jest taki jeden zawijas.
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi.
Na mecie masz do tego przyspieszenie dodatkowo. Czekaj, w ogóle...
Już wiem w ogóle, jak to zrobić. To jest bardzo proste. Do tyłu trzeba pojechać od razu.
Tak, ja pojechałem właśnie.
Tylko trzeba jakoś lepiej to się obrócić.
Tak.
Tylko jak to się obrócić ładnie?
Dobra. Kyc! Oh shit, nie wyszło mnie to.
Kurde, jak to zrobić? Jak?
Jest! Przeleciałem przez ten!
Ale jak ty się tam obracasz do tyłu, jak spadasz?
Musisz na sam środeczek dosłownie. Nie obracaj się, po prostu trzymam cały czas strzałkę w dół.
Jest, dobra.
Później szybko do przodu. Na sam środek, bo jest najniżej.
Dobra, już to zaliczyłem. 12,83.
12,76.
No zaraz cię przegonię, spokojna twoja rozczochrana.
Dobra, nie wyszło.
Dobra, już bym to poprawił. Zaraz to zrobimy.
Ale się pięknie nałożyłem. 12,47.
Kurde. No nie, no tak, zniewaga krwi wymaga, ja przecież ja nie mogę być gorszy od Huntera. <laughs>
Dawaj. Ojejku. Złą stroną tylko. Dobra, tyłem pojadę. 12,43.
12,40. <laughs>
Kurwa!
Przepraszam. Tak naprawdę to nie chciałem ci zrobić przykrości, ale ty wiesz, nie?
Że ty mnie nienawidzisz, tak, wiem.
12,55, kurde no. To jest bardzo prosta plansza, tak właściwie. Tutaj zero umiejętności, tylko farcik jak akurat wylądujesz, nie?
No, dokładnie. Nie, to już nie dam rady.
12,14, dziękuję.
Ja pierdolę, jakim cudem?
<laughs> Już jesteś ode mnie wolniejszy, o ile to ty jesteś, więc ja bym rezygnował. 12-12. <laughs>
Jezu, ale źle wylądowałem.
Teraz, jeżeli mi to wyjdzie, to to będzie przejazd idealny. 11,84.
Kurwa! Jak?
<laughs> No mówiłem, to był przejazd idealny po prostu.
Jak ty tak zlatujesz? Jak ty w ogóle... Co ty robisz?
<laughs>
Weź się wytłumacz.
Cofam do tyłu i jak cały czas trzymam do tyłu i dokładnie w momencie dotknięcia przednich kół o ziemię już wciskam do przodu i jak idealnie na środku wylądujesz 11,95, to nic nie robisz, tylko wciskasz do przodu. Ale dokładnie moment zetknięcia kół z ziemią.
Ale to od razu przy pierwszym wyjeździe?
No jak spadasz, to dokładnie moment...
No to wiem, ale chodzi mi o ten drugi, chodzi mi o skok.
To po prostu musisz idealnie wcelować w środek, jak idealnie wcelujesz w środek, to nic nie robisz, dajesz tylko do przodu. Trzymasz cały czas wciśnięte do przodu i tylko tyle. Ale jak idealnie trafisz w środek.
12, 19, dobra.
Już kumasz?
No.
No do 11,84 ci jeszcze trochę brakuje, ale już jesteś blisko.
Ty już nie bądź taki mądry, hehehe.
<laughs> No, gdybym to teraz... Czekaj. Ostatnia szansa.
Dobra, już nie dam rady.
No
Kurde!
ja też już nie dam rady. Ale wygrałem!
No.
Na, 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 na. <laughs> Ciekawe, który miałem czas w ogóle na tej trasie.
Trzech Polaków w ogóle na podium.
Bo w sumie to nie zwróciłem uwagi.
No ja też nie zwróciłem.
Ile ja miałem? 11... No już nie pamiętam. Chyba tutaj już będziemy mieli spektatora, coś czuję, co?
Zaraz zobaczę.
Nie, jeszcze nie. No to jedziemy chyba, co?
No to jedziemy.
Jedziemy. No to jedziemy. No to jak jedziemy, to jedziemy. Cydzik z nami jedzie, Vesting Space 6 i Michał LW 2003 i Arturson.
Nie Michał LW, tylko Michał W.
Michał W? No tak.
<laughs>
Oj tam, oj tam. Ale tutaj Turbo Speeda dostaniemy. O, gratuluję YouTube na podium. <laughs> Czyli to chyba nasz widz.
Tak, jak najbardziej, dobra. Tutaj równiutko w środek.
Ciekawe jak...
Wow! Oh shit! Dobra.
Ale co się stanęło się?
No nie ogarniasz, co to za mapa? Nie wiesz, co tu się dzieje?
No już, no zobacz na mój czas. To proste jest przecież.
No to zobacz na mój.
O, żeś ty, dzwoneczek, zaraz cię pobiję.
Ej, ja jestem pacyfistą.
<laughs> Dziecko pacyfista.
Patrz na mój czas.
Patrz na mój czas. A no tak, no to ty masz to samo.
<laughs>
Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Wiesz, że wjechałeś mi teraz na ambichę?
Ile ty mi razy, kurwa, wjechałeś na Ambikę i ja się nie skarżyłem?
<laughs> No nie, no tak nie może być.
Kurde. No ktoś wyrównał mój czas i jest pierwszy. Bo co, bo Francuz?
No tak. Co ty Eurowizji nie oglądałeś?
Nie.
A ja oglądałem i... Nie oglądałeś naprawdę Eurowizji tej?
Nie oglądałem Eurowizji.
A słyszałeś o wynikach?
Nie.
Michał Szpak według głosowania jurorów, czyli polityków i tak dalej, i tak dalej, był na ostatnim miejscu. Według głosowania ludzi na trzecim.
No nieźle.
Takie po prostu tam se polityczne układziki.
No niestety.
Kto kogo lubi, kto kogo nie.
A PewDiePie bardzo fajnie robił.
I tak. Znaczy PewDiePie po wszystkich cisnął.
No.
A Polacy się spieli, że po Polakach pocisnął, ale on po wszystkich tak pocisnął, także zupełnie nie rozumiem oburzenia tutaj ze strony Polaków.
Dokładnie.
13:55, no kurde no! Jestem ostatni! Jak wy to robicie?
Ja po prostu skoczyłem. Ja chyba nie zrobię tego czasu po raz drugi.
Panie Krochmalson? Oglądałeś tego? Asterix i Obelix w służbie Królewskiej Mości?
Nie. Ja się muszę Asterixa Obelixa nadrobić.
Jest rewelacyjne. Po prostu, ale to tutaj brawa dla tłumacza, który... O, 13:49. Brawa dla tłumacza, który po prostu wykonał tutaj perfekcyjną robotę.
Kurde.
Ajajajajaj. Nie wiem, dosłownie nie wiem, jak wy to robicie, że macie takie dobre czasy. Wszyscy. Ja muszę jakiś karygodny błąd popełniać.
<laughs> Ja nie wiem też, co zrobiłem, że mam taki czas.
13:39, no dobra, gdzieś tam <clears throat> trochę podskoczyłem do góry, ale to dalej nie jest to.
Nie mam pojęcia, co mogę zrobić, żeby nadrobić swój czas znowu.
Ja chyba wiem, trzeba się jak najmniej wiercić przede wszystkim na...
No to tak, to jest wiadome, nie?
No, tylko to takie nie jest proste, jak cię ciągnie tak naprawdę, bo tutaj, wiecie, te platformki dające speeda ciągną do góry.
No, no, dokładnie. Bardzo mocno. 13:25, no kurwa mać!
Kurde, ja wiem, że tutaj w pewnym momencie trzeba odpuścić gazu, tak? Jak się tam wjeżdża.
Tak.
Ajajaj, tylko że ja za wcześnie albo za późno za każdym razem. To myślę, że w tym tutaj leży cały bajer tej planszy, że trzeba wiedzieć, w którym momencie odpuścić gaz tam.
Oj, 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 no. Tutaj tak delikatnie przy końcu trzeba.
Oj, oj. Tak, przy końcówce tego podciągania już trzeba odpuścić gazu. Dobra.
Kurwa, myślałem, że dam radę, no trudno. 13:40.
No, 13:48. No to ułamki sekund się liczą, także. Dobra.
<laughs>
No bycie rudy byk. Nie, żebym miał coś do rudych, nie? Po prostu tak się mówi.
Teraz tak się mówi, no. 13:45. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłem, że tak wyjechałem tak ładnie.
Ja też nie wiem, jak to zrobiłeś i Hunter mnie wyprzedził, pobił o 700 sekundy, ludzie, to w następnym odcinku się zemszczę. Także dzięki serdeczne za oglądanie i komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Zajrzyjcie chociażby na tą stronkę fluffy.pl, bo fajne rzeczy mają. I do następnego odcinka trzymajcie się.
Cześć.
<laughs> Cześć. <laughs>